Trenera w Grudziądzu. To piąta zmiana, jakiej dokonuje trener Ślączka w tym meczu. Mówię o zmianie Przemek Pawlicki w ramach rezerwy taktycznej za Kennetha Bjerre. No i odkurzanie Norberta Krakowiaka.
Tak, nawiązując do nazwy klubu, logistyka dystrybucji zawodników grudziądzkich jest dziś imponująca, naprawdę. Norbert Krakowiak po raz pierwszy od długiego czasu prezentuje się pod taśmą. Po raz ostatni w biegu numer sześć zaprezentował się Norbert.
Sześć.
No i przywiózł w tych dwóch biegach dwa punkty i bonus. Teraz zadanie będzie ciężkie, bo i Matej Żagar, i Piotr Protasiewicz mimo nieco słabszych momentów całościowo prezentują się dziś bardzo dobrze. Patrzymy.
Pawlicki, Żagar, Krakowiak i Protasiewicz. Tu jest walka o bonus, proszę Państwa, o to, co się będzie działo w rundzie rewanżowej w Grudziądzu. Także wszystkim absolutnie zależy. Taśma za chwilę idzie w górę. Jeszcze Matej Żagar musi podjechać bliżej. To jest życzenie arbitra Słupskiego. Pojawiają się gwizdy. Kto to gwizdże, jak nikogo nie ma na trybunach, Marcin? <laughs> Uwaga, jedziemy, wyścig numer czternaście, Falubaz prowadzi dwunastoma, dobrze startują Grudziądzanie i Pawlicki, i Krakowiak, Żagar z Protasiewiczem gdzieś bliżej krawężnika, szukają swoich szans. Krakowiak czy Żagar? Żagar chyba będzie lepszy na wejściu w łuk, ale tu może mu przeszkodzić Pawlicki w budowaniu prędkości. No nie, Żagar się zmieścił, Żagar wchodzi pod Pawlickiego, jeszcze nie. Tymczasem pod Krakowiaka wszedł Piotr Protasiewicz, próbuje kontry Norbert, ale pan Piotr zdaje się opanował sytuację. Przemek Pawlicki po swoją pierwszą trójkę w tym sezonie, chociaż Żagar bardzo blisko. Aj, Krakowiak uderza w Protasiewicza. Aj, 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 aj. Wiesz co, od razu przypomniała mi się sytuacja
Z finału I M P.
też, ale też z Piotrem Protasiewiczem w Częstochowie w minionym sezonie, kiedy w niego wjechał tak Holta. W czternastym biegu, też to był czternasty bieg, zdaje się, w Częstochowie.
Tak, tak, tak. Tak jest. A mnie przypomniała się sytuacja z finału I M P, gdzie Gollob z Protasiewiczem mieli bieg dodatkowy, pamiętasz? To było...
Też prosta startowa, rok dziewięć dziewięć.
Tak. Tak jest.
Wtedy wykluczony był Gollob i Protasiewicz zdobył dzięki temu swój jedyny tytuł indywidualnego mistrza Polski.
Tak jest. Teraz oczywiście najważniejsze, żeby Piotrowi Protasiewiczowi nic się nie stało. W bardzo bezpieczny sposób przebiegało nam to spotkanie, a w biegu czternastym nagle pojawiła się nerwówka, bo już wcześniej mieliśmy e, bardzo dużo napięcia na torze.
Mhm.
Matej Żagar w pewnym momencie podjechał bardzo blisko Przemka Pawlickiego. Wtedy skończyło się bez upadku, no a teraz widzimy niestety Piotr Protasiewicz cały czas na torze.
Zobaczymy powtórkę. No, dźwignęło Norberta Krakowiaka. Tutaj myślę, że sędzia Słupski nie będzie miał żadnych problemów ze wskazaniem winnego.
Podobnie, tylko że na drugim łuku tego samego toru dźwignęło Gleba Czugunowa w meczu o brąz, który wtedy uderzył w Norberta Krakowiaka.
Tak, tak było. Co, ten wypadek Piotra Protasiewicza nie wyglądał jakoś strasznie niebezpiecznie, ale wiemy, że takie wypadki też potrafią być brzemienne w skutki.
Tak, ponieważ na całe szczęście część siły uderzenia w bandę wziął na siebie motocykl Piotra Protasiewicza. No mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Wstał Piotr Protasiewicz.
Wstaje, wstaje Piotr Protasiewicz, to jest najważniejsza informacja, proszę Państwa. To jest też kwestia sezonu przygotowawczego. To jest